Witam serdecznie w dniu dzisiejszym. Nie daje spokoju pompa ciepła po usunięciu bufora i dalej drążę temat. Nie odpuszczę tematu, nie mam zamiaru wymieniać na nową pompę. Trzeba ją ustawić tak, żeby to działało poprawnie. No i znalazłem sobie informację, że pompa, pracując w trybie nocnym, pokażę Wam, o co chodzi. Tutaj jest tryb wentylatora, jest teraz eko ustawiony, ale miałem wcześniej tryb nocny. I gdy jest przełączona w tym trybie, a w sterowniku pompy mamy ustawiony harmonogram, tak, godzinę, czas, datę, to ona widzi, że jest dzień i pomimo tego to generuje sprężarka pełną moc. Niby możemy obniżyć częstotliwość pracy sprężarki, ale nic to nie daje i dalej wychodzi pompa poza ustawioną częstotliwość, frekwencję, tak? I znalazłem informację, żeby tego uniknąć, należy pompę ustawić w trybie eko, tryb ekonomiczny, tak, według krzywej grzewczej, i będzie pracować według zadanych częstotliwości. Wiadomo, to wiąże się z modyfikacją częstotliwości. Zaraz Wam pokrótce wytłumaczę, jak ja to rozumiem w tym sterowniku, bo nie przestawiałem tego, a teraz jest potrzeba z uwagi na to, że jest pominięty bufor w instalacji. Zobaczcie, mamy w trybie eko 31 stopni, już mam 32,7. Co prawda pompa chodzi już od godziny 18, nie wyłączyła się ani razu, ale już zbliża się, bo instalacja jest wygrzana, do wyłączenia, pomimo że ustawiłem tryb eko i idzie teraz na najniższym parametrze sprężarka. No jest pogoda na plusie, temperatura zewnętrzna, także to powoduje, że nawet obniżenie mocy sprężarki nic nie daje w tym przypadku, bo budynek jest wygrzany. Mamy 38,3 na zasilaniu, wejście 32,7 i tutaj mamy 29 Hz, 9 A pobór prądu. Wszystko się zgadza, jeszcze prędkość obrotową zobaczymy wentylatora 630 obrotów.
I w parametrach zaawansowanych kod jest 816. Mamy Economic Mode i tutaj pokrótce, już to wcześniej w poprzednich nagraniach omawiałem, jak tutaj ustawić ten tryb ekonomiczny. Tutaj wpisujemy sobie wartości temperatury. Klikamy. To już wcześniej sobie ustawiałem, tego nie będę robił. Dla każdej wartości wpisujemy. Ja podałem sobie takie 5 stopni na plusie temperatura zewnętrzna, tak? 0 stopni jak jest na zewnątrz, minus 5 na zewnątrz i minus 10 na zewnątrz. I lecimy dalej. Jakie są wartości teraz temperatury wody, jaką ma generować pompa na powrocie dla tych typów czterech. Dla tych czterech wartości od 5 stopni do minus 10. Dla czwartej pozycji, tam było 5 stopni na plusie, jest 31 stopni. Dla 0 stopni ustawiłem sobie 32 stopnie na powrocie, plus histereza 2 stopnie, no to mamy 34. I dla minus 5 jest 33 stopnie temperatura powrotu, plus 2 stopnie mamy 35 temperatura powrotu, plus delta do zasilania będzie 40 stopni. Na grzejniki szło i na podłogę. I tutaj tak samo jest przy minus 10 już. Nie zwiększałem tego parametru z uwagi na to, że pompa jest nieefektowna. Jak ma jest minus 10 stopni, to już strata energii następuje. Poradzi sobie, ale po prostu po co ją gonić tak wysoko? Mogę to jeszcze zmienić, bo to są wcześniejsze ustawienia z poprzedniego roku. I teraz wchodzimy w ustawienia fabryczne, kod 1100. Tak. Tu mamy wszystkie te zaawansowane ustawienia dla instalatorów, można powiedzieć. Faza defrostu, tutaj ustawienia prędkości wentylatora, pozostałe ustawienia i częstotliwość. Ustawienie częstotliwości. I mamy dla grzania ciepłej wody użytkowej, tak? To mnie nie interesuje, ja nie grzeję wody, nie ma baniaka do grzania wody. Zaraz, bo za szybko coś mi się tu nie zgadza.
A dobra, bo to była częstotliwość grzania, ale to jest dla normalnego trybu pracy pompy, nie w trybie eko. Ok, zawiesiłem się przez chwilę. Tu jest tyle tych parametrów w tym sterowniku, że trzeba patrzeć, co się robi. 42 parametr musimy mieć. Tu sobie zapisałem to odręcznie, zaraz Wam powiem, o co tu chodzi. Ja to tak bynajmniej rozumuję. Nie ma żadnych informacji, nikt nie chce nic powiedzieć. Może jestem w błędzie, może nie, ale te ustawienia, co sobie zadałem, działają i pompa nie wkręca się w starcie na tą wartość 60 Hz, tak, że 4 kW poboru mocy, bo nie chcę tego właśnie, żeby tak było. Ono ma iść, uruchomić się, podbić tą sprężarkę do zadanej wartości, jaką sobie tutaj ustawiłem dla pierwszej fazy grzania. Tutaj można powiedzieć są dwie częstotliwości. To jest górna częstotliwość, a później modulacja do tej niższej częstotliwości. I wchodzimy sobie na 42. Jesteśmy tutaj. Tu ekonomiczny tryb i częstotliwość pierwsza dla grzania, tak? I mamy 30 Hz sobie zadałem. Fabrycznie tu jest 40. Później jest 45 i zmieniłem te wartości, czyli według tej rozpiski, co tutaj zrobiłem, to jest temperatura dla 5 stopni otoczenia. Mamy 31 stopni ustawione na powrocie, taką temperaturę według tamtych danych, co pokazywałem Wam wcześniej. I dla tej wartości mamy 30 Hz i 35. W momencie, gdy pompa startuje, przez chwilę jest wybicie i zejście do 35 Hz, jak jest 29 stopni na przykład. Po osiągnięciu 31 wchodzi na 29 Hz, tutaj 30 Hz i pracuje sobie na najniższej mocy cały czas, można powiedzieć konstans. Robi jakiś defrost i znowu wchodzi na 29 Hz, trzyma tą częstotliwość zadaną. W trybie nocnym No, w momencie, kiedy wystartowała od nowa, to wkręcała się znowu na 60 Hz. Różnie tam bywało i brała 3 kW, 3,5 kW. To właśnie powoduje, że mamy większe zużycie energii elektrycznej. Dobra. Mamy tutaj te dwie częstotliwości 42, 43 parametr 30 Hz i 35 Hz. Schodzimy niżej, jest R44 i 45. Tutaj fabrycznie jest 50, 50 Hz. Ja obniżyłem o 10 Hz tutaj. Mamy dla temperatury 0 stopni na zewnątrz 32 stopnie i sprężarka będzie przy 0 stopni pracować na częstotliwości 40 Hz. Kolejna epoka R46 i 7. Mamy 45 Hz i 50 Hz sobie przestawiłem. Tutaj fabrycznie jest inaczej. I to jest dla temperatury drugiej, czyli minus 5 stopni. Mamy 33 stopnie temperaturę powrotu i przy tych wartościach, jak jest minus 5, ustawione jest, że pompa ciepła ma pracować na takiej częstotliwości. Przy minus 5 będzie rozpędzi się do 50 Hz i jak narośnie troszeczkę temperatura, wyrówna się tak, to sprężarka będzie pracować na częstotliwości 45 Hz przy minus 5. Możemy sobie to zmienić niżej, tak? Możemy zadać wszystkie od góry do dołu, tak jak w pierwszym słupku, 30 do 35 i wtedy mamy pompę, gdzie pobiera do 2 kW mocy. Kolejny etap to jest R48 i 9. Mamy 55 Hz i 60 Hz i to jest też dla minus 10. Pierwszy okres tutaj tej temperatury też 33 stopnie było ustawione, tak? I dla minus 10 pompa ciepła. To jest taka teoria. Tak jest ustawione i zacznie pracę, jak będzie przestój od 60 Hz i później 55 Hz. To teoretycznie jest tak, a praktycznie jak ona osiągnie już, będzie zadana temperatura w granicach wyłączenia się pompy, to ona wtedy powinna jeszcze niżej zejść z częstotliwością sprężarki. Generalnie ja to tak rozumuję. Bynajmniej nie znalazłem żadnej informacji, jak to poprawnie ustawić tą częstotliwość kompresora. I w trybie takim najniższym, co pompa 16 kW może zejść, to jest 29 Hz. Niżej nie schodzi. Jeszcze jest ten tryb, jak on się nazywa, nie pamiętam. Parametry. Test mode. Właśnie. Do testów taki tryb do próbkowania i on wyłączyła się pompa. Osiągnęła 32,8. I jeszcze może zobaczymy. Nie zobaczymy już. 2200 W. Bo wiadomo, pompki obiegowe pobierają. Teraz mamy 430 na 400. Teraz jest 300. Pompa całkiem się wyłączyła, wentylator zgasł. Osiągnęliśmy tą temperaturę 31 stopni plus histereza 2. Doszliśmy do tej granicy. Pompa wyłączyła się, ale to wyłączyła się po ilu? Od 18? Od 18 chyba włączyłem ją, z tego co pamiętam. Tak, jest 22. Także to jest pierwsze wyłączenie. Nawet możemy sobie zobaczyć to na wykres. Nie wiem, czy to będzie widać. Mamy wykres pracy i tutaj praktycznie szła, jak ją uruchomiłem, od 18 godziny do tej pory pierwsze wyłączenie. Jest opcja, że ją zaraz wyłączę ręcznie, bo nie ma potrzeby, żebym to grzał. Jest okres przejściowy, to wystarczy, podłogi są wygrzane. Rano wstaję, jest ciepło w budynku, podłoga oddaje, tak, te ciepło unosi się do góry przez klatkę schodową.
No inaczej nie mogę ustawić tej pompy. Generalnie jest problem po usunięciu bufora. Nie mamy możliwości jakoś wysterowania tego. Jest nadwyżka energii. Gdyby pompa była dobrana optymalnie do budynku, tego zjawiska by nie było, tak? Myślę, że 12 kW pompa by w zupełności wystarczyła na ten budynek i by było super optymalnie. I nie miałbym takiego problemu, że ona w najniższej frekwencji kompresora wyłączy mi się, tak? Wyłączyła się, no i widzicie, temperatura już sobie leci. To chwilę potrwa, tak? Zanim zejdzie do histerezę mamy 2. Ustawione jest 31, czyli musi zejść do 29 stopni tutaj na wyświetlaczu i wtedy pompa się uruchomi od nowa. To nie jest tak, że to jest 10 minut czy 15 przy tej temperaturze, także to nie jest jakieś zjawisko szkodliwe dla sprężarki, bo to jest okres przestoju co najmniej 30 minut i myślę, że nic tu się nie będzie działo wielkiego z tym, bo ta temperatura idzie z podłogi, tak krąży. Jeszcze mamy te naczynie zamiast bufora, to jest taki mały zbiornik 42 litry do defrostu tylko zamontowany. Temperatura sobie leci. Chwilę to potrwa, zanim ona zejdzie do 29 i znów się odpali. Ja ją wyłączę po prostu, żeby już więcej nie grzała. Rano może się uruchomi. Zobaczymy, jak będzie na zewnątrz. Można to jeszcze rozwiązać poprzez harmonogramową pracę, ustawiając sobie godziny uruchomienia 4 razy na przykład w ciągu dnia i to rozwiąże też okres przejściowy. Tak jak powiedziałem, pompa gdyby miała prawidłowo dobraną moc bez bufora, tak do tego budynku 12 by wystarczyła w zupełności. Przy takiej ciągłej pracy bez wyłączenia się to nawet i dziewiątka może i by dała radę. Szłaby cały czas na granicy, ale dałaby radę, myślę. U rodziców jest też 9, to jest 9,4 pompa i ona po prostu obsługuje 160 metrów. Stary budynek bez ocieplenia, jest idealnie zrobiona do tego budynku.
Nie wiem, co o tym myśleć. Ten okres przejściowy dla tej pompy jest kawał grzmota. Niestety nie da się tego ujarzmić jakoś normalnie bez bufora. Pomimo, że wiele osób tam pisze w komentarzach, że usunięcie tego bufora to był błąd. Ja uważam inaczej, że nie jest to błąd. Zobaczcie, jeżeli bym miał 12 kW pompę, moc pompy, tak, maksymalną, tą szczytową, to by była idealnie dobrana do tej instalacji i nie występowałoby to zjawisko, że mamy wyłączenie pompy podczas pracy, że chwila przestoju, tak, zejdzie temperatura i po prostu tak to będzie się działo. Wtedy ona by szła konstans, utrzymywała tą temperaturę, tak jak u rodziców jest i nie byłoby problemu. Ona idzie non-stop, nie ma tam żadnych regulatorów pokojowych. Tak jak tutaj teraz zrobiłem u siebie, tak samo mamy u moich rodziców. Nie ma żadnych sterowników, które sterują pompą obiegową, nic. Ona po prostu pracuje ciągle i w momencie, gdy osiągnie zadaną temperaturę na powrocie, wyłączy się, robi ten przestój, ale na powrocie jest bufor 200 litrów, więcej nawet, tam jest 240 i on powoduje, że chwilę pompa ma przestoju. Zanim ta woda z powrotu zostanie rozebrana, to troszeczkę mamy przerwy. Rzadko się wyłączy, ale wyłączy się. W okresie takim, jak jest teraz przejście, to 370 W pobiera pompki obiegowe, tak. Generalnie jest, myślę, że na plus. W moim przypadku usunięcie tego bufora, zbędna flaszka. Pompę trzeba będzie poustawiać tak, żeby to pracowało na tych parametrach. Jeżeli spadnie ta temperatura otoczenia, no to ona sobie już wtedy będzie pracować, bo odbiór budynku będzie na tyle duży, że już nie będzie się wyłączać. Tak podejrzewam, że zejdziemy do 0 stopni i już będzie idealnie. Ten okres taki, gdzie mamy na plusie 8 stopni, na zewnątrz w nocy, to jeszcze jest ciepło. Nie ma tragedii i pompa dlatego wyłącza się, ale to też trwało 3 godziny. Jak praktycznie pracowała, to chwilę czasu pracowała. Jakie zużycie energii? Może jeszcze Wam pokażę. Temperatura ciepłej wody 50, 35,3. Zużycie energii mamy 640, końcówka 640, a wczoraj było 621, tak? O tej godzinie jak to kręciłem, no to 20 kWh zużyła sobie. Także nie ma tragedii. W domu jest ciepło, wygrzane jest. No i myślę, że teraz po tym trybie ekonomicznym jeszcze zejdziemy z użyciem energii, bo nie będziemy wchodzić na tą wyższą częstotliwość przy rozruchu pompy. Zobaczę, jak to z rana wystygnie instalacja, uruchomię ją i zobaczę, jaką częstotliwość sobie sprężarka obierze i myślę, że nie wejdzie powyżej 35 Hz po osiągnięciu. Pierwsze wejście będzie 35, a później jak temperatura zostanie podbita, wejdzie na 30 Hz, 29. Dobra, to wszystko na dziś. No i jak będę jakieś miał wnioski, to podzielę się z Wami tymi informacjami. Być może komuś się to przyda, bo temat jest tabu. Pompy ciepła umierają, nikt nie chce już tego zakładać. Jest dziwny okres. Nie ma dotacji na to, także to wszystko idzie w złym kierunku. Dzięki za uwagę i do następnego. Pozdrawiam, cześć.